Widzowie, pytacie się, czy dalej jestem bezrobotny. Tak, jestem bezrobotny. Rodzice mnie utrzymują i mam 3 lata. Tak, o mnie mówicie. A tam? Tam jest kujon. Kujon. Chcecie wiedzieć, jak wygląda kujon? To tak wygląda kujon. Ona się ciągle uczy. Czy ktoś ją powstrzyma? Czy chciała zrobić ściągę z innego przedmiotu? Nieładnie. Jak się pani dowie, to zobaczysz. Albo pan. Tak, widzowie, robi się śniadanie. 200 gram pieczywa. Cyk. Ile? Za mało. Jeszcze trochę. Nie wiem, co to będzie jadł. Już schudłem. Ile schudłem? 6 kilo już schudłem. W 3 tygodnie. No to pewnie za dużo, ale dobra. Ważne, że schudłem. No i jajko. Ogórek. Dieta. Głównie dieta. Ja już dojeżdżam do kolegi po koparkę. Wjeżdżamy na podwórko. Trochę busa umyłem, ale środek to dalej jest do wyczyszczenia. Dobra, trzeba pozapinać koparkę. I do mechanika. Trzeba trochę powietrza dopompować w lawecie. Nie wiadomo, ile jest. Tak na oko. Dobra, koparka zapakowana, już wyjeżdżamy. Widzimy się w domu, już po rozładunku. Też tak macie, że jak kroicie mięso, to go nie dotykacie? Czy tylko ja tak mam? Ale jeść to dobrze, nie? Nie wiem, nie mógłbym pracować z mięsem. Niektórzy pracują. Myślałem, że pomogę dla Kamili z tym obiadem, ale raczej tylko jej przeszkodziłem. Ten kurczak z papryką i z cebulą to jakby był grillowany. I cała kuchenka brudna oczywiście. Ryż 100 razy tam nastawiałem. Nie wiem, czy dalej chyba to jest twardy. Słabo, słabo to wygląda. Ja zaraz jadę po Kamila do Elbląga. To wam opowiem, co u nas i w ogóle. W sumie tak odbiegłem od tematu. Nie, Lucek? Ty jedziesz z nami? Jedziesz? Czy nie?
Jedziemy, nie? Jedziemy po matkę. Wróciliśmy, drodzy widzowie. Piję kawę. Kamila mówi, że odchodzi z kanału WSK-ą przez świat. Będę musiał prowadzić to sam. Ja nie dam rady. Choć jestem bezrobotny, nie pociągnę tego. Chcielibyście wiedzieć, co u nas? U nas nic. Kamila znalazła pracę, spełnia się zawodowo, rozwija, a ja jestem bezrobotny. Po wielu zawirowaniach życiowych. Dalej nie wiem, co chcę w życiu robić. Co się śmiejesz? Śmieszne to takie? Nie. No Luzek też nie. Ale to chyba ma po mnie. Luzek, do roboty. No i tak to wygląda. Nieciekawie. Film będzie chyba krótki. A miałem jeszcze przygodę roczną w wojsku. Ponadroczną. No. Co można powiedzieć o tej przygodzie?
Było bardzo.
Bardzo intensywny rok szkoleń, wyjazdów. No naprawdę, tyle się nauczyłem przez ten rok. Prawo użycia broni, obowiązki prawa wartownika. I coś jeszcze? To chyba wszystko. To chyba wszystko było. No. Bo my nie nagrywamy już 2 lata ponad, nie?
Mhm.
Od momentu nagrywania, no to właśnie Kamila pracuje. Ja jak wróciliśmy do Polski, to założyłem zaraz chyba firmę w marcu jakoś, nie?
Mhm.
Ale mogę się przyznać do błędu, że to był jeden wielki niewypał. A dlaczego? Dlatego, że najpierw założyłem firmę, później szukałem klientów, zleceń, a to nie na tym rzecz polega. I po czasie mogę powiedzieć, że to był błąd. Pierwszy raz sobie zbudować jakiś rynek, jakichś właśnie klientów, doświadczenie na pewno. A wtedy można uderzać w firmę. Czyli jak na przykład pracujesz na etacie spawacza, spawasz sobie u kogoś i plus dodatkowo w domu, to w momencie, kiedy wiesz, że dasz radę pociągnąć firmę i pójść na swoje, to robisz, a nie, że od razu kupujesz spawarkę, zakładasz firmę i myślisz, że to będzie hulać. Niestety to tak nie działa.
No, ale trzeba przyznać się do błędu. A teraz ja już trochę zbudowałem rynku klientów i będę odwieszał od wiosny działalność i działał dalej na swoim. I jeszcze będę pisał maturę w maju. Dobra, Kamila, powiedz coś, bo <laughs> samemu jest ciężko prowadzić ten kanał.
Nie, ja nie mogę.
No powiedz coś.
Nie. No nie nagrywam. Mam zawód tajny.
Kamila wypadła z rytmu i już będzie, to nie będzie to samo. To już nie będzie ten kanał. To już nie będzie to. Kanał upadnie. Dobra, dajcie znać, co u was, bo część widzów to znamy, kojarzymy ogólnie komentarze, które się pojawiały. Gdzieś tam są komentarze, co u was, nie wiem, miesiąc temu, na przykład pół roku temu, rok temu. Żyjemy, mamy się dobrze. No. Na razie.